Bardzo serdecznie witam na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z bombką na Boże Narodzenie. To jest pudełeczko, to jest takie proste pudełeczko, żeby tylko zapakować tą bombeczkę. No, tak się prezentuje. I tu jest bombeczka. Tak. To jest taka bombeczka do powieszenia. Kwiatuszki sama robiłam. To jest wycięte z wykrojników, ze Scrap Pasji. Ona się tak błyszczy. No, dużo błysku tu jest dane, nie wiem, czy będzie widać. Tu dałam brokat, tu też pobrokaciłam. Tutaj są cekinki powklejane. O, tak będzie widać. Tak się prezentuje. Część pierwsza. To jest na takiej bombce z birmaty zrobione i tu jest tył. Tutaj wyembosowałam dwoma tymi pudrami do embossingu. Tu pozłociłam, tu dodałam choinkę taką z cekinami. To jest papier z Action, też taki świecący, bo zależało mi na tym, żeby to było wszystko świecące. I tu jest taki taguś ukryty i ten taguś będzie na zapisanie życzeń. No i on oczywiście będzie ją można powiesić na choinkę albo z tej strony, ona się mieni, więc będzie chyba ładnie się prezentować na choinkę, albo tu jest przód z rodziną i tak się prezentuje. Dziękuję i do zobaczenia.